Szanowni Państwo, wielebny księże biskupie, wszyscy wiemy, w jakim celu się tu zebraliśmy. Długo odwlekaliśmy ten moment, ale <clears throat> nie możemy już czekać. Musimy podjąć decyzję o sprzedaży naszego kościoła katedralnego.
Słyszy pan, jak to brzmi, panie Belfer?
Zapraszamy dziś po 21:00.
Autopromocja.
Właśnie minęła godzina druga czasu zimowego. W tym samym momencie nastąpiła zmiana czasu na letni i mamy godzinę trzecią. Tu program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności radiowej jedynki, Piotr Paszkowski. Liczba osób zakażonych koronawirusem w Polsce wzrosła do 1638. To dane Ministerstwa Zdrowia potwierdzone wynikami testów. Wczoraj resort podał o 157 nowych przypadkach zakażenia. Poinformowano też o śmierci 67-letniego pacjenta w szpitalu w Warszawie. Cierpiał on na choroby współistniejące. W sumie w Polsce zmarło 18 osób zakażonych koronawirusem. Prawie 2 godziny trwało wczorajsze posiedzenie Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Minister zdrowia oraz główny inspektor sanitarny przedstawili sytuację epidemiologiczną kraju.
Posiedzenie Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego było przeprowadzone ze względów bezpieczeństwa w trybie telekonferencji. Spotkanie w dużej mierze dotyczyło sytuacji osób odbywających kwarantannę. Przebywa w niej prawie 100 tysięcy osób, a zgłoszonych do kwarantanny po powrocie do kraju jest ponad 160 tysięcy osób. Jak po spotkaniu powiedział szef kancelarii premiera Michał Dworczyk, omawiano także sytuację służb.
Zostały przedstawione najważniejsze wyzwania, jakie stoją zarówno przed służbami medycznymi, jak i innymi służbami zaangażowanymi w walkę z koronawirusem. Mówię tu m.in. o Straży Granicznej, o policji, o wojsku.
Aneta Pawłowska-Krać, Polskie Radio.
Dzisiaj zespół będzie obradował o godzinie 11. Senat zbierze się w poniedziałek, a nie jak planowano wcześniej we wtorek, by zająć się pakietem antykryzysowym uchwalonym przez Sejm. Poinformował o tym marszałek Senatu Tomasz Grodzki, wyjaśniając, że wszyscy czekają na dobre rozwiązania dotyczące epidemii koronawirusa. Nowe przepisy zwalniają mikrofirmy i samozatrudnionych z płacenia składek ZUS przez 3 miesiące. Ustawa ułatwia też dostęp do tanich kredytów dla firm i odkładanie płatności podatków. Łącznie na przyjętą przez Sejm tzw. tarczę antykryzysową składają się 3 ustawy. Tarcza to 5 filarów: wsparcie służby zdrowia, bezpieczeństwo systemu finansowego, wsparcie dla przedsiębiorców i inwestycji publicznych, a także utrzymanie miejsc pracy.
Liczba ofiar koronawirusa we Włoszech przekroczyła 10 tysięcy. To właśnie Włochy są państwem w największym stopniu dotkniętym pandemią. Wczoraj w tym kraju zmarło niemal 900 osób. O szczegółach Wojciech Cegielski.
Partiamo dal bilancio di oggi. Il
Od wielu dni codzienne wieczorne konferencje prasowe obrony cywilnej we Włoszech przynoszą kolejne dramatyczne doniesienia o setkach zmarłych. Teraz całkowita liczba ofiar koronawirusa we Włoszech przekroczyła 10 tysięcy.
totale delle persone attualmente positive è di 70.065 persone, con un incremento di 3.651 89 nuovi deceduti.
Obecnie choruje 70 tysięcy osób, w tym mamy ponad 3,5 tysiąca nowych przypadków. Niestety dzisiaj zmarło 889 osób. Informował szef włoskiej obrony cywilnej Angelo Borelli. Całkowita liczba zakażonych we Włoszech to ponad 92 tysiące. Równocześnie poinformowano, że do tej pory wyleczono 12 tysięcy osób. 5 tygodni temu Włochy były pierwszym krajem w Europie, który po fali przypadków zakażeń wprowadził restrykcje dla obywateli. Władze zastanawiają się teraz nad jeszcze większym zaostrzeniem przepisów, by w praktyce zmusić obywateli do pozostania w domach. Wojciech Cegielski, Polskie Radio.
Premier Giuseppe Conte poinformował, że jest zgoda na nowy pakiet pomocowy o wartości ponad 4,5 miliarda euro. Ma on pomóc osobom i firmom w największym stopniu dotkniętym przez pandemię. We Francji 2314 osób zmarło w wyniku koronawirusa. Ministerstwo Zdrowia podkreśla, że dane dotyczące liczby zgonów i zachorowań obejmują tylko i wyłącznie pacjentów w szpitalach. Nie dotyczą tych, którzy zmarli w domach. To 319 ofiar śmiertelnych więcej niż 24 godziny wcześniej. Według najnowszego bilansu we Francji zachorowało w wyniku epidemii ponad 37,5 tysiąca osób, z czego połowa wymaga hospitalizacji. 4273 pacjentów przebywa na oddziałach intensywnej terapii. Premier Francji Edouard Philippe ostrzegł rodaków, że pierwsze 2 tygodnie kwietnia będą znacznie gorsze i znacznie trudniejsze, jeśli chodzi o epidemię i życie codzienne, niż te 15 dni, które mają za sobą. W Rzymie zmarł niespodziewanie Marek Lehnert, watykanista i publicysta, wieloletni korespondent Polskiego Radia. Dla Polskiego Radia pracował w latach 1994-2017. Wcześniej był dziennikarzem rozgłośni Polskiej Radia Wolna Europa oraz polskiego wydania Osservatore Romano. Wraz z Andrzejem Życimskim opublikował książkę pod tytułem 8 dni w Polsce, poświęconą wizycie papieża Jana Pawła II w Polsce w 1983 roku. Był też autorem tomików poetyckich. W ubiegłym roku ukazała się jego książka zatytułowana Korespondent. Przełomowe wydarzenia, kulisy niezwykłych spotkań, tajemnice życia w Watykanie. Marek Lehnert zmarł w wieku 70 lat.
Gdy zaczynaliśmy, była druga, teraz jest trzecia pięć. Były to najprawdopodobniej najdłuższe w tym roku aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia. W nocy chłodno z opadami deszczu na Pomorzu, ziemi lubuskiej i w Wielkopolsce. Temperatura od -2 stopni na Podlasiu oraz lokalnie na wschodzie do 4 w centrum i nad morzem. Przy gruncie spadek temperatur nawet do -6. Dziś w dzień deszczowo. Temperatura od +2 na krańcach północnych do 15 na południowym wschodzie. Ciśnienie w południe w Warszawie wyniesie 1002 hektopaskale.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jedynka.